Siemanko moi drodzy, z tej strony Dave, witam w następnym odcinku daily. Mamy 4:37. Idę biegać 8 km, może 10, zobaczymy, jak to siądzie. Nie chce mi się, ale wstałem rano, a co, czemu nie? Nie będę się oglądał. Boże, ciśniemy ludzie. Ciekawe, jak jest na dworze w ogóle. Ale trzeba robić robotę.
Powiem wam, że spałem się w miarę, bo się położyłem o normalnej godzinie, ale przebudziłem się. Tak mówię, kurde, a w sumie może nie, może wieczorem, nie? I rozmawiałem ze sobą, z tym swoim głosem. Już mnie prawie przekonał. Mówię, ale nie, no wstanę, bo chcę, nie? Jak już się obudziłem, to warto iść. Zawsze warto iść i chyba nie było takiego treningu, którego żałowałem. Ale co? Trójka za mną, jeszcze 5 i koniec, i śniadanko, i do pracy.
To śniadanko mistrzów, ludzie. Bajgielek lekko przypieczony, 2 jajka, 120 gramek białek jaj, 120 gramek białek powiedziałem, 120 gram białek jaj i banan. Kawka też pyszna z rana, smakuje.
Ok guys, ja już po pracy, po 14 i teraz będę kompletował kamerę, bo przyszła w ogóle, dopłacałem dychę, przyznam się wam, dopłacałem dychę, żeby przyszła już dzisiaj, więc naprawdę ja zamawiałem o 20, o 19 godzinie i oni dzisiaj już o 11 mi ją przysłali, więc mega szybkie, szacun RTV AGD, że tak szybko wam się to udało ogarnąć. Tripoda mam też do odebrania z paczkomatu, to po drodze. I kartę, teraz właśnie jadę po kartę pamięci 256 GB, więc spoko. Skompletuję to później wszystko, ale najpierw chcę jechać do domu, zjeść sobie obiad, czy tam powiedzmy coś dobrego, kawkę wypić i pojadę na Łuszczanów, bo tam przyszła kamera. Wiem, to tam skompletuję i już trening nagram, już będę nagrywał na tym sprzęcie. Ale spoko, bo jest 14, tylko jeszcze jeden trening mam do zrobienia. Wyjdzie 16 godzinka, no 17 nawet powiedzmy. Ja już z głowy mam wszystko, w sensie treningi, nie? Całe, więc jeszcze nauka pozostanie mi, montowanie odcinka i to tyle. Więc fajnie, ciśniemy i niedługo się widzimy.
Dobra, robimy mały unboxing. Wszystkie elementy potrzebne w sumie mi, bo kamera kamerą, ale tak, kupiłem jeszcze kartę pamięci 256 giga. Dość tania była ta karta, bo 256 giga za 120 zł, więc i prędkość też nie taka mała wcale. Tutaj mam mikrofon, który Wam pokazywałem już wczoraj w sumie. Zwykły mikrofon, koszt może, ja go mam chyba z 2 lata. Ja go chciałem do GoPro użyć, ja zapomniałem, że przecież w GoPro nie mam jak tego podpiąć. Chyba on mnie kosztował z 80 zł, jak dobrze pamiętam. A tutaj muszę to rozebrać. To jest tripod, czyli uchwyt fajny, trochę inny. Mam nadzieję, że to wszystko się fajnie będzie mieścić w plecaku ogólnie, bo jak będę brał na studia albo gdzieś, będę chciał vlogować w Poznaniu, to tak, żebym nie musiał, no ewentualnie zawsze no gdzieś w pokrowcu czy coś, ale no zobaczymy, rozpakujemy to i zobaczymy. To wygląda, może ciężko mi to objąć, ale powiem Wam, że sprzęcik, kurde, jaram się, naprawdę się jaram. Mega, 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 ten tripod kozacki. Kamera ZV-E10 Sony. I słuchajcie, nie nagram teraz treningu, już nie nagram jeszcze tą kamerką, bo bateria jest rozładowana, ja muszę w ogóle naładować. Dobrze, Karolina ma swój aparat i ładowarkę, bo pewnie tak bym nie doszedł do tego. Słuchajcie, moi mili, tutaj Dawid z przyszłości, bo teraz odcinek, który wrzucam, montuję tydzień do przodu i nie pokażę Wam nic z nowej kamery w tym odcinku, bo ja już nagrałem cały tydzień praktycznie tą nową kamerą i dopiero teraz nagrywałem ten pierwszy odcinek, w sensie pół odcinka, gdzie są pliki MP4 z kamery i nie mogę tego wrzucić na YouTube'a, ja nawet tego nie mogę obejrzeć na MacBooku i po prostu chyba muszę jakoś przekonwertować te pliki z MP4 tak, żeby MacBook je widział. Już dzisiaj tego nie zrobię, bo siedzę przy tym i nie wiem, jak to zrobić, a zaraz będzie 23 i odcinek się wrzuci po północy, a chcę, żeby te daily było codziennie, więc zobaczyć jeszcze jeden odcinek tą kamerą i od jutra. Szkoda, bo naprawdę dużo materiału już wieczorem ponagrywałem tą kamerą, czyli o tej samej porze co teraz. Wrzucę to do jutrzejszego daily, więc Was nic nie ominie, ale muszę póki co zrobić tak. Więc słuchajcie, dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie i widzimy się już jutro. Pozdro.